Jedną z ważniejszych tegorocznych inwestycji jest wybudowanie drogi łączącej ulicę Polną z Wodną. Mieszkańcy osiedla już od kilku lat domagają się alternatywnego dojazdu do swoich posesji, do których obecnie można się dostać tylko przez ulicę Ogrodową. Taki stan rzeczy ma niebawem się zmienić, bowiem urzędnicy rozpoczęli już działania mające na celu poprawę tej sytuacji.
No istotnie, <clears throat> o tym już się mówiło od kilkunastu lat, że powinno być drugie połączenie tego naszego osiedla ze światem, z uwagi na to, że Ogrodowa zablokowana obojętnie przez co, no powoduje kataklizm, bo nie wiadomo, jak się z osiedla dostać, wydostać albo się dostać. Mam tu na myśli straż, pogotowie tego typu, pojazdy specjalne. <clears throat> No i zleciliśmy ten plan zagospodarowania urbaniście. Urbanista coś wymyślił. No i do tego czegoś teraz chcemy się jakby nawiązać. Gdyby to był jakiś grzeczny temat, to pewnie dzisiaj byśmy nie rozmawiali, ale on jest wyjątkowo niegrzeczny, bo musimy spiąć ulicę Polną z Wodną, mając przewyższenia 14 metrów. To już jest sporo. Natomiast ten odcinek liczony w poziomie, no to ma tylko 121 metrów. Także jak tutaj liczyliśmy sobie, no to zbliżamy się do spadku około 12%. Wprawdzie do 12% przepisy mówią, że to jest dopuszczalny spadek pod warunkiem, że to jest droga lokalna i pod warunkiem, że się nie przekroczy szybkości 30 km na godzinę. No, to, co zaproponował nam urbanista, nie do końca nam przypadło do gustu, dlatego że tutaj mam nawet plan zagospodarowania, jakby tam była chwila czasu, możemy na to popatrzeć. No to byśmy musieli wjechać z tą ulicą na teren starego szpitala i wyjść na wysokości tych dwóch budynków. Tam hurtownia jest farb i warsztat naprawy samochodów. I tam byśmy musieli się pokazać, zgodnie z tym, co wymyślił urbanista. No i teraz prowadząc tym śladem drogę, no byśmy musieli usypać gdzieś 3-metrowe nasypy na terenie szpitala, bo tam jest taki dołek. No, 3-metrowy nasyp to już w podstawie ma tych metrów kilkanaście. No bo teraz 4 metry w lewo, 4 w prawo, jezdnia, chodnik, no to się nazbiera. I w ten czas byśmy zasypali tego właściciela warsztatu samochodowego. No na pewno nie byłoby to dla niego czymś fajnym, gdyby się dowiedział, że podwórko zrobimy takie, że dwa samochody ustawi i o trzecim nie ma mowy.
W związku z tym cały czas często pracujemy nad pomysłem, który by na przykład no, nie dotykał tych budynków i żebyśmy się zmieścili na tej działce, która no niestety trzeba ją ruszyć specustawą, bo tam z właścicielami jest problem, bo to starsi ludzie i nawet nie wiemy do końca, czy jeszcze żyją. No ale specustawa sobie radzi z takimi rzeczami, no i pod tym kątem bierzemy się za tą drogę. No, tak czytałem opinię mieszkańców, że to będzie tor saneczkowy, jedni mówią, a drudzy znowu, że bardzo fajnie. No. Także nie wiadomo, jaka opcja byłaby bardziej do wzięcia. No my musimy się zdecydować obojętnie na jaki wariant, bo trochę tak traktujemy tą nową drogę jak drogę pożarową. Jak kogoś będzie męczył ten spadek, no a mamy trochę tych spadków takich wynaturzonych, no Świętopełek, proszę bardzo, nie? Też nie każdy jest tam w stanie podjechać i bezpiecznie się włączyć do ruchu na Wojsko Polskie. Także tu byłoby coś podobnego, nie? <clears throat> To byśmy traktowali jako coś awaryjnego. Pewnie, że nikomu nie zabronimy tamtędy jeździć, ale jak ktoś uzna, że to jest dla niego niebezpieczne, no to jedzie ogrodowo. No chyba, że jest zatarasowana, no to w ten czas opcji nie ma, tak?
Jak na razie nie wiadomo dokładnie, jak i gdzie ma zostać usytuowane nowe połączenie ulic, bo rozważane są różne warianty przebiegu nowej drogi. Jednak jak zapewnia kierownik Wydziału Inwestycyjnego Ryszard Sadowski, ostateczna koncepcja budowy drogi będzie znana w ciągu najbliższych kilku tygodni, a same prace mają ruszyć w drugiej połowie tego roku.
No jesteśmy tutaj z projektantami kilkoma po rozmowie, no który będzie tańszy, ten raczej <laughs> tak to u nas jest, że tańszy, za to się weźmie i w ten czas dopiero nam przedstawi, no nie wiem, myślę, że miesiąc mu starczy, bo tu nie chodzi o szczegóły, tylko o przebieg, jakieś urządzenia drogowe typu no, chodnik, jakiś mur oporowy, musimy na pewno, musi się pokazać ze względu na to, że dla takich, co hamulce puściły, no to byłaby jazda do samej wdy, a to byłoby niebezpieczne. No amfibią czemu nie, ale samochodem lepiej nie. Dlatego te mury oporowe będą swego rodzaju taką asekuracją dla tych, którzy się albo zagapili, albo sprzęt wysiadł.
Kiedy mieszkańcy ulicy Polnej mogą spodziewać się, że wjadą tutaj maszyny, które będą te prace wykonywać i kiedy te prace właśnie się zaczną?
No to tak jak każdy obiekt, tak i ten domaga się pozwolenia na budowę. Dlatego jak wybierzemy jakąś koncepcję, projektant siada już na serio do tej jednej koncepcji wybranej, no i musimy uzyskać pozwolenie na budowę, tak jak wszyscy. Nie? No ten proceder trwa no tak no do 2 miesięcy, czyli tu w pierwszym półroczu to będzie problem, żeby się zamknąć, no bo musimy potem ogłosić jeszcze Przetarg na wykonawstwo tego. Także no, liczę, że w drugiej połówce roku byśmy tam zaczęli broić.